A Grzesiek, ja chciałam, żeby nas było razem widać, bo ja tutaj nie jestem sama w aucie. Dzień dobry, właśnie wpisuję w nawigację Lubin, Lubin, Lubin. Wyciągnęłam Grześka z domu, jedziemy na zakupy, na budowie wszystko na razie stoi. Dzisiaj w ogóle to miało padać deszcz, miało lać przez cały dzień, ale trochę się pozmieniało. Ostatnio zrobili tam odwierty, nie te próbne, które ostatnio pokazywałam, tylko już mamy w ogóle zakończony temat z odwiertami pod pompę ciepła, ale tu Grzesiu Wam zda relację najlepiej.
Na pewno.
Co?
Ale niczego źle tam nie powiem.
Dałeś radę.
Ale znam się, Ania.
Musisz.
Na pewno.
Ja ci zaufałam, wysłałam cię tam.
Przecież ja wszystko najlepiej wiem, co wy. Się w ogóle nie zastanawiam. Na pewniaka. Czyli jednym słowem kontynuację prac ziemnych. Tutaj Tomek z firmy Andretech ogarnia kolejny temat, bo później przychodzi podłączenie do garażu. To też on będzie robił. Kanalizacja też, pompy ciepła, ogrzewanie podłogowe. No to wszystko on. Tu jak widać już są dosyć mocne opory. I tak to u nas ten teren wygląda, że najpierw jest glina, później jest taki żwirek 25 metrów, później zaczyna się taki łupek, który jest coraz twardszy. No i przy 50 metrach już tak jest grubo. Ta maszyna jednak by tutaj nie dała rady, trzeba by było zrobić taką z udarem. No ale jak się uda takie płytsze odwierty tam, bo jest tutaj wkoło woda, no to chyba będzie dobrze. Raczej na pewno będzie dobrze. Robimy takie małe podsumowanie. Maszyna za nami pracuje. Udało się zrobić 5 odwiertów płytszych po 50 metrów, bo też są dobre warunki, tak?
Tak, 50-metrowych, tak jak zakładaliśmy.
Jest sporo wody.
Dokładnie, jest sporo wody w otworach, dlatego że właśnie mamy warstwę żwiru, która staje, później zatrzymuje się na skale, która skała jest nieprzepuszczalna, dlatego nawet widać po tej studni, że tej wody tak naprawdę dość dużo.
Bo pierwsza wersja była 3 razy po 100 metrów.
Tak, pierwsza wersja była 3 razy po 100 metrów, bo według projektu nam wychodziło, że na skałę trafimy już na 9 metrze.
No.
Ale spróbowaliśmy metodą na płuczkę i dojechaliśmy tym sposobem do 50 metrów.
Odwierty pod pompę ciepła, nibę. No i co? Tomek teraz odpoczywa.
Tomek odpoczywa.
Pod telefonem nadzoruje.
Cały czas w stałym kontakcie.
W kontakcie. Jest duże niebezpieczeństwo, bo na pewnej warstwie tam na 20-25 metrach jest żwirek, który może jednak tą dziurę zasypać. No i może się okazać, że po prostu na tych 20 metrach się zatrzymamy niestety. No i to będzie oznaczało, że trzeba będzie wiercić kolejny otwór.
Muszę cię ubrać elegancko, bo w najbliższy piątek wkręciłeś mnie w jakieś występy publiczne. I ja wiem, co to będzie przed wyjazdem. Ania, a gdzie mam koszulę? A co, a te spodnie są tu z tą plamą, te brązowe? Bo kurczaczka się zachciało na 2 minuty przed ostatnim wyjściem. I co Ania wtedy zrobi? Nic, więc jedziemy dzisiaj, mój drogi. Męski shopping, ale w międzyczasie też jakieś płytki, może sushi. Ja mam plan na dzisiaj. No hej, ale cię ubiorę, Grzegorz. Tak cię ubiorę zaraz. Z chłopem to jak z dzieckiem, Grzesiek. Skarpetki kup, majtki kup, na zakupy zabierz. Mnie rodzice zawsze tak na siłę zabierali. Buciki, Ania. I taka pani w sklepie zawsze, o jaki babas fajny, i tak za policzki. Co ty na to?
Że sam powinienem to robić.
Że sam powinieneś.
No.
Ale Grzesiek oddaje mi to, żeby mi się podobało, żeby miał pewność, że to jest to.
<laughs> Tak, tak.
Obronię cię trochę.
Nie, no powiem wam tak. Dogadujcie się tam ze swoimi chłopami jak chcecie. My tu z Anią też się dogadujemy. Nikt nie ma do nikogo pretensji.
Grześka typ to sweterki jak na razie, a dla mnie buty. Piękne są. Grzesiek?
Tak?
Uwaga, wchodzę.
Nie, nie wchodź, bo spodnie mam.
Nagrywam, wchodzę.
To jest czarny? Mi się coś w oczach mieni.
A ty jaki widzisz?
Nie wiem, coś mi tutaj, bo to przez to światło takie.
Jak rozmiar buta? No.
Grzegorz, jak to czujesz?
Nie wiem, koszula mi coś tak jakoś.
A mi właśnie koszula pasuje, bo jest granatowa, a ciągle tylko białe.
Mar? Tak, koszula ci pasuje?
O, głowę ci ucięłam. Mi podobają się.
Niż te? To taki standardowy wzór, co nie taki?
Ale ładny taki.
Ten za zwykły, tak?
Nie, to nie jest zwykły tutaj jakiś, jest wzór tłoczony. Ale w sumie bardzo ładne są te.
Nie wiem.
Tak, ale jak mówisz, że są za duże, czy nie? Grzesiu.
Nie są za duże.
Poruszaj paluszkiem.
No. Jeszcze. Spodnie są wygodne.
A spodnie mi się podobają.
Tutaj mam koniec palca.
To chyba nie są za duże, już taki szpic to byś co tam włożył?
Słuchajcie, z tego mam same piątki.
No tak, Ania, w taką... Tak stópki bym ułożył, paluszki.
No.
No powiem, też fajna, tak i fajnie z tym granatem, Ania, prawda?
Ładna. Ja się zgadzam.
Podoba mi się z tym granatem bardzo ta. No chodź tutaj do jeszcze raz.
Powtórkę.
Ale tam jest niedobra, sobie swobodnie kucnąć, wszystko funkcjonuje, no.
No, ja lubię takie, bo nie na sztywno.
Będziesz tańczył tak przy kucu.
Tak, bo Ania, to ja to wiesz. Wiesz, że ja lubię tak.
<laughs>
Nie wiem, mi się wydaje, że chyba to bardziej.
To twój pierwszy golf w życiu?
Ale nie, super jest.
Ja no. No.
Dorosły. <laughs> Za dzieciaka nie golf.
Mama pewnie to się nie pytała, założyła i się biegło do przodu, nie?
Mama się nie pytała, no nie, jak nie. Nie wiem, takie jest, no, można się przyzwyczaić, no nie wiem.
Tych cieńszych, bo tamte sobie wziąłeś takie grubsze, nie?
Skarpeteczki dla męża.
A tu masz też takie cieńsze.
Ale się obkupiłeś? O chłopie.
Ania, jak zawsze tutaj w Newmanie jesteśmy obsłużeni zarypiście i każdych naszych znajomych tutaj podsyłamy.
Ale to tylko konkretnie ten salon tutaj w Lubinie.
No, pięknie to wygląda.
Bo panią Agnieszkę znamy jeszcze z czasów Wrocławia i naszego ślubu i od 5 lat, od 6 tutaj nasza znajomość się ciągnie, tak.
Tak, bo to były takie pierwsze nasze zakupy, co nie ślubne były. Także jest ten, ciężko. O, tu jest trochę kilo.
A wiecie, co jest najlepsze? Że ja jeszcze nie mam nic, w sumie nawet nic nie zamówiłam sobie, ale dużo rzeczy w szafie, więc pewnie coś tam wyczaruję. Teraz zmiana, ale Grzesiek nie chce mi towarzyszyć, idę sama, a tu ławeczka dla mojego męża czeka. Jak znajdę coś ciekawego, to będę po ciebie dzwonić.
Dobrze. Ania, proszę, kamera.
A, zabieram was. Niestety, źle leżą. Słabe światło tutaj. Nie poddaję się. Kolejne spodnie takie z ekoskóry, czarne, brązowe, kobaltowa koszula, zielona sukienka i tutaj spódniczka, ale wydaje mi się, że ona będzie za krótka. Doczekałam się. Ja to zawsze się zastanawiam, jak to jest możliwe, że dyktujemy z 10 różnych pozycji i pani nie zapisuje. Ja bym nie mogła być kelnerką, to znaczy mogłabym być, ale tylko z notesikiem. Ty to, Grzesiek, byś dopiero namieszał. Kokosowa, koreańska. Dasz mi spróbować.
Kaczka.
A, nie, dziękuję.
Kaczkę chcesz? Taki grzyb chyba. Ania, ja nie czekam, ja ci to zmącę wszystko.
No dobra, nie czekam, nie czekam.
Zmącę ci to.
Herbatka wiśniowa, pyszna. Ja to mam po prostu pecha. Zawsze tak chętnie ci pozwalam, żebyś się piwka napił i zawsze ulewa. Masakra.
No a nie wyprzedza cię, bo 85 jedziesz, a on 90, więc cię wyprzedza, no co się dziwisz?
Bo jadę 85.
Może zwolnij trochę tak, żeby go puścić.
No niech mnie wyprzedzi i ja go później.
A gdzie 90 jedzie? 95 wali, co on? Blokadę ma ściągniętą, o chłopie.
My już jesteśmy w domu, już minęły chyba ze 2 dni od tych naszych zakupów. Dzisiaj to mam mega dzień, bo jutro wyjeżdżamy właśnie raz na te wykłady, zwało jak zwało, a dwa to nakłady dla Amelki, która walczy z SMA, więc zaraz będę nas pakować, ale obiecałam Jankowi, że zrobimy ludziki z kasztanów, no i to po prostu jest ostatnia chwila, żeby to zrobić. Dzisiaj też mam full gotowania przed wyjazdem, bo co prawda będą dwie babcie, ale ja tak mam, że wolę, żeby babcie jak już się opiekują dziećmi, to tylko im coś odgrzały, niż stały przy garach. Więc będę robiła barszczyk, będę robiła pulpeciki w sosie, to przez 2 dni pewnie dzieciaki będą mogły jeść, bo uwielbiają, więc wiem, że zjedzą ze smakiem. Teraz popijam kawuchę, no i wołam moje towarzycho, robimy ludziki albo inne stwory. Jeszcze tak co do samego wyjazdu, to spokojnie, dzieci naprawdę lubią zostawać z babciami, nie będzie im się działa krzywda, nie będzie im przykro. Myślę, że mega się ucieszą. Janek jak usłyszał, że babcia przyjeżdża, to po prostu skakał w miejscu, a Liwia jeszcze sobie tego nie potrafi wyobrazić, ale zawsze jak widzi, że jedna albo druga babcia wchodzi, to po prostu tak tupie, tupie, tupie i biegnie aż w podskokach, <laughs> gdzie ona tak na co dzień nie biega. Więc fajnie, zresztą jedziemy tam też w szczytnym celu, nie dla swojej zabawy, więc tym bardziej musicie to zrozumieć, osoby, które nie rozumieją. Dobra, robimy. Co robimy najpierw? Konika czy człowieka? Takiego ludzika. Czy konia?
Człowieka to chyba byśmy musieli zrobić
Możesz sobie powybierać kasztanki.
tego.
Dobra. To co będzie człowiek? Bo ja muszę wiedzieć, gdzie dziurki mam robić. Człowiek ma dwie nogi, a koń ile?
4.
No właśnie.
Więc zróbmy kota.
Kota? O, trudne zadanie mi dajesz, synu. A kot ile ma nóg?
4.
4. O, naszykuj sobie 4 wykałaczki. To będą jego nogi.
Aha.
Proszę, ja zrobiłam dziurki, a ty teraz do tych dziurek musisz to powkładać.
Aha.
<laughs> Nie przejmuj się, jak spadło, później podniesiemy.
Chyba to będzie raczej taki.
A zaraz mu dorobimy szyję i głowę, ty się nic nie martw, nawet ogon.
Mama, z tego ten ogon zrobimy.
A zaraz mama coś wymyśli, nic się nie bój.
Mama, a może to będzie to jest taki stołek.
Stołek? No dobra.
Stołek z kasztanów.
To sprawdź, czy on będzie stał.
Patrz.
<laughs>
Stołek.
A wiesz, że jakbyśmy tu zrobili jedną dziurkę i jeszcze byś tu dał patyczek i nas tutaj drugiego kasztana, to by powstał jakiś zwierzaczek.
Aha.
Chcesz tak zrobić?
Tak.
Dobra. Dobra, proszę bardzo. O, co on tu nam skacze? Teraz musisz tu patyczek włożyć i wybierz głowę. Ja proponuję, żeby głowa była mniejsza niż całe ciało, żeby on nam się nie przewracał. Poszukaj najmniejszego kasztanka z tych wszystkich. Może je tu wysypiemy, co? Będzie łatwiej.
O tego może.
Tego? Okej, spróbujmy. Stoi?
No.
Jedną nogę ma nawet podniesioną do góry. To teraz chyba trzeba zrobić szyję i głowę. Zrobię tu dziurkę.
Łatwo to robi ludziki z kasztanów.
Łatwo?
Bardzo.
A czy to fajna zabawa?
Fajna.
I gdzieś naszykowałam głowę, o tu.
A z czego dla tej zrobi zrobimy buskę?
No może namalujemy farbkami.
O, dobra.
Dobra.
Ale takim farbą.
Ale wiesz co? Najlepiej to jakbyś wybrał białą farbę, bo kasztany są ciemne, to żeby było dobrze widać.
O, a tu mam jeden spadł.
Och, ten kasztan. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję bardzo, jeżeli wytrwaliście do końca. Idę u nas pakować, gotować i trzymajcie kciuki, żebyśmy dotarli do Mielna na kładach.